Długi czas oczekiwania dobiegł końca. Witajcie ponownie, skazańcy. Rozsiądźcie się wygodnie, bo zamierzam zabrać was kolejny raz w świat moich teorii, które cieszą się tak wielkim waszym zainteresowaniem. Na początku naszego spotkania chciałbym też ostrzec was przed wysłuchiwaniem bredni, jakimi obdarza was ten niespełniony ojciec, dyrektor, wielki przeor klasztoru magów ognia. Już po kilku chwilach słuchania jego przemyśleń o tym, czy jestem ślepy, czy tylko udaję, miałem odruch wymiotny. A tu chciałbym podkreślić, że żadnego bimberku słuchając tego śmierdzącego maga nie piłem. Choć trudno było wytrzymać do końca jego przemyśleń bez choćby kropelki. Ja ślepy. Wiem, że taki konserwatywny i zacofany arcymistrz ognia zapewne nie słyszał o najnowszych odkryciach, jednak warto iść z duchem czasu i modą, inwestując w siebie, a nie siedzieć na tronie. Na tronie, który jeden z was skazańców słusznie zauważył, zapewne stworzony został przez bogobojnego mistrza Torbena, który umieścił w nim zapadnie, dzięki czemu pyrokar nawet nie musi z niego wstawać za potrzebą. I to jedyna innowacja, jaka zapewne została wprowadzona w klasztorze. Śmierdzący dziad ma tron wielofunkcyjny. A wy, moi biedni skazańcy, zapewne jesteście o wiele bardziej światowi niż zacofany pyrokar i na pewno słyszeliście o soczewkach. No tak, soczewki. W moim wieku wiele osób cierpi na problemy ze wzrokiem i choć nie należę do ślepców, to jednak małą wadę posiadam i idąc z duchem czasu zamówiłem sobie soczewki w białym kolorze. Polecam, korzystając z okazji Skip Express, tanio i niezawodnie. Prosty zabieg sprawia, że lepiej widzę i wyglądam bardziej tajemniczo. Ot i cały sekret. A jakieś insynuacje, że tylko udaję, że czytam, podczas gdy jestem o wiele bardziej wyedukowany niż ten czerwony piernik, są po prostu nie na miejscu. Zadajcie sobie proste pytanie. Czy kiedykolwiek widzieliście, by pyrokar coś czytał? No właśnie. I ten impotent śmie mi coś zarzucać. Darujmy już sobie temat tego pseudomaga. I tak za wiele czasu mu poświęciłem. Część z was już zapewne zostawiła komentarze z kolejnym pytaniem do mnie, na jakie chcielibyście poznać odpowiedź. I bardzo wam za to dziękuję, ale tym, którzy jeszcze tego nie zrobili, przypominam, że tylko człowiek mądry wie, że czegoś nie wie i chce zdobywać wiedzę. Innym latarnia intelektu nie świeci i uważają, że nie potrzebują jej światła w dzień. Pamiętajcie też ostawić swoje łapki w górę pod tym filmem, bo inaczej moje demony zrobią z wami porządek. A kości takich nieszczęśników będą zdobić moją wieżę i ostrzegać kolejnych śmiałków, czym grozi zadzieranie z największym magiem na tym świecie. Przejdźmy zatem do tematu dzisiejszych rozważań. Dość zdecydowanie wygrało pytanie o to, jak skończyli magnaci po upadku bariery.
To dość ciekawy temat. Po pierwsze, magnaci stanowili elitę mieszkańców kolonii, którzy właściwie podporządkowali sobie wszystkich ludzi z górniczej doliny otoczonej magiczną barierą. Ktoś teraz pewnie powie, że gówno prawda i co najwyżej mieszkańców starego obozu i to nie wszystkich. A ja wam powiem, że w takim razie niewiele wiecie o sytuacji, jaka miała miejsce w kolonii. Magnaci rządzili kolonią. To fakt niepodważalny. To oni kontrolowali plac wymian i każdy nowo przybyły do kolonii skazaniec od razu był przejmowany przez strażników ze starego obozu. Strażników służących magnatom, zatem pozostałe obozy były odcięte od nowych członków, chyba że taki człowiek uciekłby ze starego obozu. Sekta była tolerowana przez magnatów i była syłką dla najgorszego sortu skazańców. Wystarczy, że posłuchacie opowieści jednego z nich o tym, co działo się w tym ich obozie na gównie. Takich tempaków szkoda nawet syłać do pracy w kopalni, bo tylko szkody narobią. A guru nawet porządnie nie znają magii i tylko palą bagienne ziele. Magnaci po prostu ustanowili sobie na bagnie obóz dla wyrzutków niezdolnych do pracy w kopalni i walki. Widział z was ktoś by kiedyś jakiś strażnik świątynny coś ubił? Tylu ich tam jest w obozie, że bez problemu powinni wejść w bagno i pozbyć się węży błotnych i krwiopijców zagrażających zbieraczom. A co oni robią? Nic, tylko stoją lub trenują pod okiem Angara. Ja nie wiem, co oni tam trenują, bo jak mają okazję się wykazać, to giną na cmentarzysku orków. Zero pożytku. Dlatego powtarzam wam. Magnaci ogarnęli sobie na bagnie tanich producentów używek i obóz syłki dla najsłabszych jednostek. A co z nowym obozem? Ano pomyślcie sobie, co się dzieje, gdy Gomez postanawia przejąć wolną kopalnię. Robi szkodnikom z dupy jesień średniowiecza. Szkodnicy i najemnicy z kotła nie są żadnym problemem dla strażników ze starego obozu. Czy widzieliście jakieś ciała atakujących wolną kopalnię? No nie. A czy widzieliście zwłoki obrońców kopalni? No trup ściele się tam gęściej niż po wizycie Beziego w mieście orków. Gomez i reszta magnatów łaskawie pozwalają mieszkańcom nowego obozu funkcjonować w błogiej nieświadomości, kto tak naprawdę pociąga za sznurki. Kilka przejętych przez nich konwojów jest niczym w porównaniu z rudą z kopca, którą w razie potrzeby stary obóz mógłby przejąć tak jak przejął kopalnię nowego obozu. Zatem zastanawiający jest fakt, że tak mało wiemy o dalszym losie członków najpotężniejszej organizacji, jaka istniała w kolonii karnej. Na początek wymieńmy sobie jej członków tak, aby łatwiej było nam prześledzić losy każdej z tych postaci. Szefem był Gomez, jego prawą rękę stanowił Kruk. Dalej mamy Arto będącego ochroniarzem Gomeza, Barcolo, który jest kwatermistrzem, tajemniczego Bliznę i oczywiście nadzorcę oraz Barabaka.
Losy ostatniej dwójki są zapewne wam dobrze znane. O nadzorcy twórca tego kanału opublikował już zarówno pastę, jak i opowiadanie. Jednak dla tych niewdzięczników, którzy jeszcze nie mieli okazji się z tymi materiałami zapoznać, pokrótce opowiem o tym nieszczęśniku. Jednocześnie zachęcam do poszukania tych filmów, bo zaiste warto. Zatem nadzorca był kiedyś jednym z magnatów, który dla rozrywki polował na orków. Dla ochrony przed zielonoskórymi używał orkowego talizmanu. Pech lub głupota tego człowieka sprowadziła na niego przekleństwo. Podczas jednego ze swoich wypadów na uczacza uczaczaczaków wlazł do krypty, w której trafił na artefakt obłożony klątwą przeciwko złodziejom. Nie zgadniecie, co się stało później. Kolonia karna, do której trafiali bandyci, złodzieje, mordercy, a także ci, którzy z pożądaniem popatrzyli się na żonkę Chobara, była miejscem, gdzie własnych kieszeni trzeba było pilnować bardziej niż złota Jory. Nasz nadzorca połasił się na ten artefakt i przemienił się w ożywieńca, który od tamtej pory strzegł tej krypty przed kolejnymi rabusiami. Ci kolejni rabusie natomiast z czasem dołączyli do niego. W wersji już mniej reprezentatywnej, bo ostały się im same kości. Żywota pierwszego z naszych magnatów dokończył bezimienny bohater podczas wizyty w krypcie razem z Mitenem, gdy poszukiwał jednego z kamieni ogniskujących. Zatem pierwszy magnat został uśmiercony dwukrotnie, za drugim razem już skutecznie i nie dotrwał nawet do upadku bariery. Drugim z magnatów, którego chciałbym omówić, jest Barabak. Nie spotkacie go podczas wizyty w kolonii, gdyż jego żywot dobiegł końca, zanim bezimienny wpadł do sadzawki. Barabak, podobnie jak Arto, był ochroniarzem Gomeza. No za dobrej ochrony Gomez chyba nie miał, ale to temat na inną historię. Jak wszyscy mieszkańcy kolonii trafił do niej, najpewniej za niewinność. Barabak po rozróbie na arenie w starym obozie wywołanej przez, no nie zgadniecie, Gorna, nasłał na niego pięciu strażników. Jak na takiego twardziela to Gorn miał jednak więcej szczęścia niż rozumu i przed niechybną śmiercią uratował go Lester. Gorn, jak widać, od dawna lubił pakować się prosto pod paszczę pędzącego zemacza i dziwić się, czemu kłami mu ktoś przed gemą wymachuje. Barabakowi na wieść o tym, że Gorn przeżył, mało żyłka w dupie nie strzeliła i wściekł się niesamowicie na tyle, że Gomez mało nie pomylił jego mordy z krwisto-czerwoną szatą Koristo. Całe szczęście, bo by gościa zabił za wtargnięcie do siedziby magnatów. Nie wyjaśnia to, jaki los jednak spotkał Barabaka.
Tu swoją rolę odegrał też Mirten i Diego. Wąsaty kumpel bezimiennego jak na łotra przystało wystrychnął Barabaka na dudka czy też tam ścierwojada i sprzedał mu bajeczkę, że wie, gdzie została ukryta skradziona z zamku ruda. Barabakowi oczy zaświeciły się niczym Bladłynowi po setnym spotkaniu Beziego na wieść o tym, że ten zapłaci mu w końcu te dziesięć bryłek za ochronę. Barabak zabrał wiec kilku strażników ze starego obozu, aby odzyskać rudę i wpadł w pułapkę, kończąc swój żywot zamordowany przez bandytów w jakiejś zapomnianej przez wszystkich norze. Weźmie się teraz za ptactwo, któremu Beliar pomógł wydostać się z kolonii wraz z dość sporą grupą skazańców i zacząć nowe życie w zapomnianej przez wielu krainie. Beliarze, co ci odbiło dać taką moc temu przygłupowi, a nie tak potężnemu magowi, jakim ja jestem? Mylić się, jak widać, nie jest tylko rzeczą ludzką, lecz też i boską. Kruk żywota dokonał nieco później niż powinien, jednak ostrze bezimiennego i jego dosięgło. Facet, który w kolonii wysłał Beziego z misją zbadania sytuacji na bagnach, po czym w dupie miał wszelkie informacje zdobyte przez naszego bossa, teraz stał się jednym z głównych antagonistów na Khorinis po upadku bariery. W Jarkendarze założył obóz bandytów w ruinach na bagnie, gdzie uruchomił kopalnię złota, a sam podążał ścieżką wyznaczoną mu przez Beliara. Zdobył jego artefakt, szpon Beliara, którym to chciał od razu ukatrupić naszego wybrańca. Ten jednak wszedł do świątyni jak po swoje i zabrał miecz byłemu magnatowi, pozostawiając po sobie kolejnego trupa. Doszliśmy do miejsca, w którym dalsze losy magnatów zależą od decyzji pewnego skazańca, który postanowił nie spędzić reszty życia pod barierą. Bezimienny po wizycie w mojej wieży i odnalezieniu teleportu do starego obozu miał możliwość złożyć w nim wizytę. Dochodziły do mnie różne wersje tej historii, a sam wybraniec nie chciał pisnąć słowa, co się wydarzyło po opuszczeniu zatopionej wieży. Zatem musimy rozważyć dwa scenariusze. Pierwszy, którego zwolennikami są wszyscy powergamerzy i osoby, które lubują się w pokonywaniu antagonistów, polega na wizycie Beziego w starym obozie po użyciu runy teleportacyjnej. Zatem przez chwilę to na nim się skupmy. Pierwszą osobą, na którą by trafił nasz bohater, byłby Bartolo. Zajmował się zaopatrywaniem reszty magnatów w różne towary, w tym też kobiety, oraz nadzorował osobistych kucharzy magnatów, Balama oraz Omida. Odebrał też dostarczoną przez bezimiennego dostawę bagiennego ziela od Korkaloma. Na jego nieszczęście to właśnie mu przypadło pilnowanie portalu w siedzibie magów ognia po tym, jak postanowili popełnić biorowe samobójstwo. Od zawsze podejrzewałem, że Koristo i spółka nie są zbyt rozsądni i źle skończą. I ów magnat postanowił chyba pójść w ich ślady.
A być może to decyzja podjęta przez Gomeza lub Kruka postawiła go na drodze bezimiennemu. Po krótkiej wymianie uprzejmości postanowił pokazać, co spotkało kopaczy w starej kopalni i zalał naszego bossa tera nawałnicą cięć mieczem. Niestety ozdobne szaty nie stanowią za dobrej ochrony i nieco krępują ruchy. Bartolo nie miałby szans w walce z człowiekiem, który do tej pory wybił już w kolonii wszystko, co się ruszało i mu na drodze stanęło. I szans nie miał. Kolejny trup. A co byłoby, gdyby bezimienny nie teleportował się do starego obozu? Czy magnat by przeżył upadek bariery? Zapewne tak. Wiemy doskonale, że Kruk zabrał całkiem sporą ekipę mieszkańców starego obozu aż do Jarkendaru. Na terenach Khorinis spotykamy też wielu bandytów sprzymierzonych z Dexterem, którzy poszukują naszego herosa. Kilku skazańców po upadku bariery zostało także w Górniczej Dolinie. Tych, którzy zamieszkiwali obóz na bagnie, w większości spotkał dość nieprzyjemny los i zostali zmuszeni do założenia masek Bane'a, wdziania sukienek oraz wiecznych prób odnalezienia i ukatrupienia bezimiennego. A dobrze wiemy, jaki los spotyka tych, którzy staną na jego drodze. Mieszkańcy nowego obozu, którym nie udało się go szybko opuścić, nie zostali kolejnymi mister Freezami, tylko zimną przekąską dla Finkrega. Zamek w starym obozie jednak przetrwał nienaruszony, zatem Bartolo mógł przeżyć upadek bariery. Czy dołączył do bandytów wałęsających się po Khorinis? Czy być może jakaś bestia zrobiła sobie z niego obiad? Któż to wie, natomiast facet, który potrafił spełniać chcianki Gomeza, mógł całkiem dobrze zorganizować sobie życie po upadku bariery. Nikt nie opuścił wyspy, zatem były magnat musiałby przebywać gdzieś na Khorinis. Jednak nigdzie nie znajdujemy po nim nawet śladu. Zatem nawet mimo swoich zdolności najbardziej prawdopodobnym wydaje się, że magnat dokonał żywota gdzieś na wyspie Khorinis. I nie ma tu znaczenia, czy ostatnią osobą, jaką zobaczył, był bezimienny poszukiwacz, jakiś bandyta czy zwykły wilk, który dopadł go w nocy. Magnat nie żyje i to jest odpowiedź na pytanie, co go spotkało. Czas na kolejnego magnata Arto. Zatem, moi drodzy, czy warto rozmawiać z Arto? Jest to zwykły cham i na wasze pytanie nie odpowie wam. Zatem czy taki cham mógł upadek bariery przeżyć, czy może już dawno gdzieś w grobie leży? To pytanie ciekawe, acz niewłaściwe. Bo czy magnata spotkamy gdzieś w Górniczej Dolinie? W Khorinis też po nim brak śladu, może magnat jednak zbiegł do Jarkendaru. Wśród piratów nikogo takiego nie ma. Remitą nie został. A czy na bagnie spotkamy tą postać? Bandytów jest tam wielu, jednak żaden z Arto nie ma nic wspólnego. Zatem gdzie jest człowiek, co magnatem był? Czy żyje wciąż, czy może gdzieś zgnił? Tak jak Bartolo?
Tak też i Arto leżą już w grobie gdzieś w polu dawno. Nigdzie ich nie ma, nie odpłynęli, więc zapewne szybko zginęli. Smoki zobaczyli i na zawał serca gdzieś szcześli w jaskini. Czas najwyższy omówić szefa wszystkich szefów, jedynego w swoim rodzaju, tego, który nie wiedział, jak więc skończył Gomez. Wielu z was powie, że poległ od miecza bezimiennego Bosatera. Zapewne macie konkretne dowody. Byliście świadkami wizyty Beziego w starym obozie, podczas którego przedarł się z opustoszałej siedziby magów ognia. Uprzednio odsyłając z tego świata Bartolo, aż stanął twarzą w twarz przed Gomezem. Nadeszła wtedy chwila, gdy Gomez stracił swą nieśmiertelność i obu herosów skrzyżowało swoje miecze w walce na śmierć i życie. Zapewne czuliście respekt przed wielkim władcą starego obozu, bezwzględnym człowiekiem dzierżącym gniew Innosa. Jednak może sekundę to trwało, gdy ciało Gomeza legło pod nogami bezimiennego Bosatera. Dokonało się, żywot władcy starego obozu dobiegł końca. Gomez umarł, a bezimienny uwolnił kowala Stone'a, który wzmocnił jego magiczny pancerz przed ostatecznym pojedynkiem, jaki go czekał. I tyle, tak skończył magnat Gomez. Ale czy na pewno? Jeśli bezimienny nie teleportował się do starego obozu, to magnat pewnie przeżył. Jakie więc mogły być jego dalsze dzieje? Czy podzielił los, jaki spotkał Bartolo i Arto, i jego zwłoki spoczywają gdzieś na wyspie Khorinis, zapomniane przez wszystkich? No cóż, ci, którzy uważnie oglądają materiały na tym kanale, doskonale wiedzą, że Gomez nie umarł. Wcielił on po prostu w życie plan awaryjny. Przybył do Khorinis i został kupcem Mateo. Zapewne mieliście okazję go spotkać. Oszukał nawet bezimiennego, który go nie rozpoznał. No przynajmniej tak mu się zdawało, ale nie będę wam spoilerował, jaki los go spotkał. Posłuchajcie pasty o nim. W każdym razie Khorinis było dla niego za małe. Nie ufał paladynom i straży miejskiej. Chciał być ubezpieczony na każdą sytuację, w końcu miasto mogło zostać dobyte przez orków, a ostoją mogła być farma Onara. Nie pytajcie mnie jak, ale udało mu się zinfiltrować najemników Lie. Został też jednym z nich. Wiódł podwójne życie. I wiódł je długo, bardzo długo, do czasu, gdy pasta o Mateo musiała doczekać się swojego końca. Jeśli chcecie poznać historię tego, jak skończył Gomez, musicie jej wysłuchać. Czas na ostatniego z magnatów. Rzekłbym, że ta postać jeszcze jakiś czas temu wydawała się jedynie dostarczycielem najlepszego miecza jednoręcznego w całej kolonii dla naszego Bosatera. Jego los też zależał wyłącznie od tego, czy ruszyliście uwolnić Stone'a z lochów, w których zamknął go Gomez, bo nawet jeśli teleportowaliście się do starego obozu, to od razu trafialiście na Bartolo. Drogę do Gomeza mógł wam zagrodzić kruk wespół z Arto, natomiast blizny tam nie było. Ten cwaniak od zawsze wiedział, jak się zachować, by mieć jak najwięcej korzyści. Wystarczy, że wrócicie pamięcią do wydarzeń na Archolos.
Poszukiwanie brata. Po co? Trafiacie do miejsca, gdzie po zniknięciu waszego brata nikt, no prawie nikt, ale o tym kiedy indziej, nie zna mrocznej strony waszej przeszłości. Świat stoi przed wami otworem i to nie tym poniżej pleców. Dorobkiewicz Marvin stał się nawet posiadaczem własnego domu w górnym mieście, przygarnął psa, zdobył górę złota, którą wysypał sobie nawet w salonie. Ten materialista wystawił sobie w swej rezydencji stojaki, na których wieszał zdobyte zbroje niczym pewien wiedźmin w Tusą. Po sobie zostawiał dziesiątki trupów, zdradzał sojuszników, kłusował w lasach i zbierał wszystko, co nie było przybite do ziemi. Złodziej, bandyta, morderca, kłusownik to zapewne najłagodniejsze określenia tego power gamera. Cudem udało się władzom tej wyspy poznać na tym człowieku i wysłać go do kolonii. Tam znowu dostał się na sam szczyt hierarchii, zajmując miejsce obok Gomeza i stając się jednym z magnatów rządzących kolonią. A teraz próbował uniknąć śmierci, schodząc z drogi naszego bezimiennego. Czy tak się stało i faktycznie przeżył upadek bariery? Nawet jeśli ruszyliście uwolnić kowala z lochów, to nasz stary znajomy Marwinek okazał się sprytny. Nie zabiliście go. Co to to nie? On przeżył. On zawsze potrafił znaleźć wyjście nawet z najgorszej sytuacji. Umknął z kolonii karnej i zaszył się tam, gdzie, jak sądził, nikt go nie rozpozna. Nawet przy kolejnym spotkaniu z bezimiennym ten nie skapnął się, że stoi przed nim jeden z byłych magnatów. Obił mu mordę. To prawda, jednak na tym cała ta sytuacja się zakończyła. Blizna dalej stał przed wejściem do karczmy Cardiffa i mógłby cieszyć się spokojnym życiem, spuszczając czasem komuś lanie, gdyby bezimienny nie postanowił pożyczyć na wieczne nieoddanie statku paladynów. Khorinis zostało pozostawione na pastwę orków i tylko Beliar jeden wie, czy More dalej stoi przed wejściem do karczmy, czy może robi zapasze dla wargów. Chcieliście poznać losy magnatów po upadku bariery, zatem dokładnie to otrzymaliście. Czy teoria mogłaby być bardziej zabawna? Zapewne tak. Jednak magnaci nie zasłużyli na zabawne zakończenie. Każdy z nich przyczynił się do ucisku kopaczy i swoje już przeżył pod barierą. Pamiętajcie, że czyny mają swoje konsekwencje, a miecz przeznaczenia ma dwa ostrza. Jednym jesteś ty, drugim jest śmierć.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.